Funkcjonariusze placówki Karpackiego Oddziału Straży Granicznej w Żywcu zatrzymali w Krakowie dwudziestodziewięcioletniego podejrzanego o przestępstwa narkotykowe, u którego następnie w jego mieszkaniu w Bielsku-Białej ujawnili w wyniku przeszukania kilkadziesiąt sadzonek konopi indyjskich i kilkanaście tysięcy złotych pochodzących z działalności przestępczej.
Straż Graniczna, otwierać!
W celu zaskoczenia osób podejrzanych, udaremnienia ucieczki lub stawiania oporu, czy podejmowania prób niszczenia dowodów i zacierania śladów działalności przestępczej, działania zostały przeprowadzone dynamicznie i siłowo poprzez sforsowanie drzwi i okien budynków z wykorzystaniem specjalistycznego wyposażenia Straży Granicznej.
Oła. Łapa. Noga.
Gdzie masz broń? Gdzie masz broń? Nie mam.
Gdzie jest broń?
Ale nie wiem, o co chodzi, panowie.
Leżysz. Oła.
E, spokojnie.
Sprawdzam go, czekaj.
Sprawdź.
W tych działaniach przeprowadzonych jednocześnie aż w dwudziestu sześciu miejscach uczestniczyli funkcjonariusze z południowych oddziałów Straży Granicznej, najwięcej z Karpackiego oraz z Bieszczadzkiego, Sudeckiego i Nadwiślańskiego. I zostało wykorzystanych w tych działaniach trzynaście psów służbowych Straży Granicznej wyszkolonych do wykrywania narkotyków.